Cześć, witajcie bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Minecraft na modach dwa zero, bo tak się nazywa nasza nowa seria. Dzisiaj drugi odcinek, nowe wyzwania. Będziemy powoli starali yy, osiedlić się gdzieś, więc będziemy szukali jakiegoś miejsca na nasz domek. E, od razu z-, na początku informuję, e, że możecie mnie zasubskrybować po więcej odcinków. E, zapraszam do poprzednich odcinków i także do innych serii z Robloxa. E, jeżeli wam się odcinek spodoba, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, jak wam się podobało, co wam się podobało, jakie są wasze sugestie i piszcie wyzwania do kolejnego odcinka, bo powoli zaczynamy to robić i e, dlatego chciałbym, żebyście pisali mi jakieś wyzwania, co mogę zrobić też z modów, e, różne rzeczy. I piszcie też, czy wolicie, żebym ja pewne rzeczy robił poza odcinkami, żeby każdy odcinek to były tylko takie, wiecie, najważniejsze rzeczy, czy odcinek ma być tam, gdzie skończyliśmy, tam się zaczyna kolejny odcinek po prostu. Czy wolicie, żeby ten progres szedł szybciej i żebyśmy niektóre rze-, rzeczy na przykład zbierali materiały, czy tam jakieś takie rzeczy, żebym to robił poza odcinkami, może na jakichś transmisjach na żywo, bo też o tym myślałem, żeby robić jakieś transmisje na żywo właśnie z takich nudniejszych rzeczy, na przykład żeby z wami pogadać, że zbieramy materiały albo gdzieś eksplorujemy, to takie rzeczy, żeby robić po prostu na streamach. To możecie dać znać, a my już bierzemy się za odcinek. E, widziałem od razu tam trochę, trochę miedzi, bo jest poranek, więc widać wszystko, co tutaj jest dookoła. I możemy pozbierać trochę rud na starcie i zrobimy sobie jakieś przedmioty miedziane. Już wrzucę od razu do przepalania. Mam już sześć tutaj sztabek miedzi, jeszcze mam dwanaście do przepalenia. A to jest chyba cyna? Tak, no, cyna. Więc bierzemy trochę jeszcze węgla. Węgla nigdy nie jest za mało. Tej cyny tutaj dość sporo jest, jak widzę. Takie miejsce sobie dość dobre wybraliśmy, ponieważ em, jest tutaj dużo minerałów i złóż e, na sam start. O, tutaj też jest, to jest chyba inny rodzaj po prostu miedzi z innej modyfikacji. Ja chyba tutaj mam trzy rodzaje miedzi w ogóle. Z trzech różnych modyfikacji. To jest dość śmieszne, ale karta działa tak samo i w niektórych yy, przepisach jakby można je wymieniać po prostu. Można robić z jednej miedzi, z drugiej miedzi. To jest fajne, bo te mody są całkiem kompatybilne między sobą. Dobra, chyba tyle starczy. Że jakby z jednej miedzi można robić, ale też z drugiej miedzi jakby to samo wychodzi. One są jakby... Można zastępować jedna z drugą.
Więc sobie tak zbieramy powoli. I co? I będziemy gdzieś ruszać, bo tu za dużo więcej nie ma. Tam trochę jeszcze miedzi jest. Stworzę sobie chyba jakąś prostą zbrojkę. No i co? I zaraz będziemy gdzieś ruszać. Powoli. Chyba że noc się już zbiera. Tak, już jest zachód słońca. Ale to niefortunnie. Chyba ja po prostu przeczekam tą noc i się do was odezwę już e, nad rankiem, jak będziemy. Bo to nie ma sensu, żebyście wy tutaj całą noc ze mną przechodzili. Już ruszymy następnego ranka e, po prostu w podróż. No więc widzimy się e, po prostu jak wstanie słońce. No moi drodzy, słońce już wschodzi. E, noc już minęła, ja już trochę zrobiłem też przez noc. E, jak widać mam mm, nowy e, mieczyk i u, trochę jedzenia wypadło. O, z tego, a tak, faktycznie, z takich krzaczków też jedzenie trochę może wypaść. E, cynowy kilof e, i miedziany kilof i miedzianą łopatę i też zbrojkę taką o zrobiłem sobie. No, więc generalnie się zabrałem ze wszystkim. To można wyrzucić, to też. Jakieś mam brokuły, maliny, brukiew, groszek. To nieprzetłumaczone huckleberry. Eee, jest trochę tego, ale ja nie mam miejsca teraz w ekwipunku na tyle jedzenia. Jeszcze trochę wody się muszę napić. Nie no, wiadomo, jeść też trzeba. I muszę sobie na przykład mogę zjeść taką huckleberry, taki brokuł. Spoko opcja to jest. No, to w takim razie chyba musimy wędrować i poszukiwać jakiegoś fajnego miejsca, gdzie można się osiedlić. Tutaj na razie są takie góry. Ekstremalne góry jest napisane. Więc e, jeszcze zabiję może świnkę. Trochę jakichś kotletów, żeby mieć. No i co? Musimy ruszać. No ja nie, nie chciałbym tutaj w tych górach. Takie wysokie góry, to, no, nie fajnie. Tu zim, zimą to będzie tutaj okropnie zimno. Oj, zlagowało coś tutaj mi. Nie fajnie, nie fajnie. Lecimy sobie jeszcze trochę wody, napiję się. Korzystając z tego, że tutaj jest taki zbiornik.
O, tu pod nami jest y, jakaś kopalnia. Jakiś kanion. Może coś ciekawego wypatrzymy tam w oddali. O, nic za bardzo nie widać stąd. O, ojej, prawie spadłem, ale to dziwne, że tu się ta woda nie wylewa, patrzcie. Aż dziwne to jest. Ta woda się... O, polała, poleciała się. Pole, poleciała się. Polała się. No, to miałem na myśli. Um, tu jest taka tajga. O, tu też nic ciekawego. Teoretycznie jestem na Biomes O' Plenty. To powinny się pojawiać takie biomy. Uuu, króliczek. A słodziaszny. Spoza zwykłego Minecrafta. Yy, ale na razie chyba nie widziałem żadnych. Chyba na razie jeszcze nie widziałem, no bo one się mieszają trochę tutaj. Trochę się mieszają. No. Ciekawe, jaka teraz w ogóle pora roku jest, bo ja, ja nie wiem, jaka to jest pora roku. Jakaś wiosna, czy lato? Lato no zapewne. Zapewne się zaczyna od lata. Tak jak, tak jak zwykle grałem, to chyba się właśnie od, od lata się wszystko zaczynało. Dlatego tutaj też może tak być. Zaczęliśmy właśnie od lata i za jakiś czas będzie jesień, a później zima. No w zimę będzie ciężko. Chociaż w ciągu dnia nie jest tak ciepło, ale my jesteśmy na chłodnym biomie. To trzeba też pamiętać, że tajga do ciepłych regionów nie należy, no. To jest raczej chłodniejszy biom, a tutaj lag spikes mam. A będę musiał to zmienić, bo ja wiem, z czego to wynika. Wiem, z czego to wynika, jeszcze tego nie robiłem, ale takie lagi to jest yy, powód, że... A to też może nagra- mogę nagrać jakiś filmik, bo jak ktoś się z tym zmaga, grając na modach, to ja wiem, jak to naprawić. To nie jest wcale tutaj wina waszego sprzętu. Chodzi o to, że Minecraft wykorzystuje na przykład bardzo małą część ramu, na przykład tylko dwa gigabajty. Jak macie szesnaście, tak jak ja, o, tam jakiś biom widzę nowy. I z tego stąd się biorą takie, takie właśnie lagi. Mogę to też nagrać filmik, jak ktoś ma z tym problem, to możecie napisać i ja to będę u siebie musiał zmienić. Tam trzeba po prostu pozmieniać w kodzie mm, instalacji cyferki. O, tu jest chyba jesienny las, to jest też to jest biom po prostu z Biomes O' Plenty wgrany. Dwa dziki.
A, może coś wypadnie. Skóry trochę. No. O Jezu. Ale on jest mocny. Ej, one nie są, one nie są takie słabe jednak. Jak... Znaczy, one na pewno... E, chodzi o to, że w momencie, gdy taki ruszy na ciebie z prędkością, gdy jesteś blisko niego, no to wtedy nie masz szans, bo on cię dziabnie raz i już polecisz do tyłu. Ale jak na dystans, jak, jakbym nie był tak blisko niego, to, to myślę, żebym nic nie dostał, a on po prostu był jeden klocek ode mnie i tyle. Nie, tutaj też raczej na tym biomie się nie będziemy zatrzymywać, bo, ym, bo po prostu tu nie będzie widać pór roku, jak się zmieniają, o to mi chodzi. I przepraszam jeszcze raz za te lag spikes, bo mm, wiem, że to może być lekko, lekko nieprzyjemne, dla mnie też jest nieprzyjemne, ale spokojnie naprawię to do kolejnego odcinka. Sadzonka żółtej jesieni, no fajnie, taką sadzonkę może sobie zasadzę e, tam, gdzie sobie zamieszkamy. Niedźwiedzi tutaj jest, jest trochę. Nie, nie niedźwiedzi, tylko dzików, właśnie. No, niedźwiedzie z poprzedniego odcinka mi tutaj się kojarzą. No. Czekajcie, może zmniejszę trochę zasięg renderowania, może wtedy będzie... Mm, jak jest krótki zasięg, ale może będą mniejsze te lagi. Ja to zmienię do kolejnego odcinka. A wezmę jeszcze jakoś szybką. Brzydko teraz to wygląda, ale cóż. Cóż, cóż, cóż. Przynajmniej tak y, chodzi trochę lepiej. No, ja mam szesnaście gigabajtów ramu, ale pewnie Minecraft wykorzystuje na przykład tylko dwa, a gdy gram, to może wykorzystywać nawet osiem, więc o, stąd to się bierze po prostu. No tutaj też nie ma nic ciekawego. Ten biom się ciągnie, się ciągnie i chyba, chyba w końcu jest koniec, ale tutaj znowu, znowu się tajga zaczyna, no. Jak dzisiaj nic nie znajdziemy, to ja trochę poszukam później i może w końcu znajdę to miejsce, bo to musi być, wiecie, wyjątkowe miejsce, żeby nie zmieniać.
O, wąż, to trzeba wąż uważać, ale są owce. O, a owce są bardzo potrzebne, bo zrobimy sobie łóżko. Jedna owieczka. Potrzebujemy... U. Trzech wełny. Mały niedźwiadek. Dobrze, że nie ma jego matki, bo jakby była matka, to by pewnie już była na nas wściekła. To my tu chcemy coś zrobić, a ja nie chcę nic zrobić małemu niedźwiadkowi. Ja tylko po owce przyszedłem. Mamy trzy wełny, to będziemy mogli zrobić e, łóżko. A łóżko będzie bardzo przydatne, bardzo przydatne będzie. O, i króliczek mały. Wygląda prawie jak ten niedźwiedź mały. No. Tak jest, więc idziemy trochę słabo, że nie mogę sprintować. Muszę, musiałem coś zjeść. Ale szkoda, że nie przepaliłem sobie mm, tych kotlecików. To bym miał schabowe. Bym mógł coś zjeść porządnego, a nie tylko te warzywa. One nie, one niedużo dają po prostu na jedzenia. A więc tak. Kotek tam widzę, lata. A tu chyba się kolejny biom jakiś zacznie zaraz. Tak jest, zacznie się kolejny biom. Dynie. Meadow się nazywa, meadow. Zbiorę sobie dynie. Chętnie. Dynie są dość rzadkie. Więc sobie zbiorę ich parę. Na przyszłość będę miał. Tutaj też jest ładnie. Na tym biomie. No. Nie jest może jakiś specjalny. Są to takie, wiecie, równinki. Trochę parę drzewek tych świerkowych. Jakbym tylko sobie włączył wyższy zasięg renderowania, to bym dokładnie widział. Ale... Nie wiem, nie wiem. Jeszcze się zastanowię, czy... Czy tutaj bym chciał mieszkać. O, i kolejny kitty kitty. Patrzcie, tutaj na przykład ładnie jest nad tym jeziorkiem. Tu się zaczyna kolejny biom. Ja myślę, że tutaj się możemy zatrzymać tymczasowo. Perły jeszcze. O, to są, to są perły. Tak jest, to, to pamiętam akurat, że one, one tak w piachu się zawsze pojawiały. I chyba sobie zrobię łóżko, bo Wejdę sobie na to wzgórze. Może coś tam jest jeszcze ciekawego za wzgórzem. Jak nie. Ale akurat dobre miejsce, bo tu jest las. To będzie dużo drewna. O, tu jest jeszcze rzeczka. Bardzo ładnie tutaj jest. No. Takie przyjemne miejsce, myślę. Całkiem. Dobra, sobie stworzę łóżko. I myślę, że się pożegnamy na dzisiaj. Bo już tutaj trochę gram. Dzisiaj nie jest taki długi odcinek, może. Nie wiem ile, z piętnaście minut pewnie. Eee, ale fa- fajnie znaleźliśmy to miejsce. W kolejnym już coś będziemy działali. I chciałbym od was dostać te informacje, czy wolicie właśnie wszystko robić na odcinkach, czy może na transmisjach część, czy część też poza odcinkami, bo nie wiem, jak, jak, jak wy po prostu wolicie. Dla mnie jest to naprawdę obojętnie. Ale ładnie tutaj jest, no. Chociaż po tamtej stronie chyba bardziej mi się podobało. Jeszcze sobie naleję do butelek. Do tej jeszcze jednej butelki pustej. Chyba się przyniosę tam właśnie na tą drugą stronę. Ale może możemy taki kompleks duży kiedyś zbudować, że będzie po tej stronie na przykład będzie tunel na drugą stronę, taki przez tą y, górę. O, o, to byłoby na przykład fajne. Trzeba by jeszcze tu po, pozwiedzać tą okolicę, gdzie my chcemy zamieszkać, bo trzeba dokładnie wybrać. Ja myślę, że tu jest ładnie. Ul. I wypadła królowa pszczół. Królowa pszczół. A ja nie... Coś tam z królowej pszczół można było zrobić chyba. Zaraz zerknę. Tylko sobie postawimy nasze łóżko, nasz stół rzemieślniczy i nasz piec. I jeszcze zobaczymy, co, co ta królowa pszczół. Królowa pszczół. A, można z niej zrobić mleczko pszczele, a z mleczka pszczelego można zrobić królową pszczół. Aha. Niski poziom energii. Aj, to niedobrze, niedobrze, niedobrze. No ale i tak już tu kończymy nasz odcinek. Dziękuję wam, że dzisiaj tutaj spędziliście ze mną ten odcinek. Żegnamy was tu z królową pszczół nad tego pięknego stawu. No i co? Życzę wam miłego dnia, napiszcie komentarze, subskrybujcie, łapkujcie i do zobaczenia. Cześć!